Dziś chciałbym podsunąć Ci kilka pomysłów na to, jak zarobić swoje pierwsze pieniądze. Ten film oczywiście jest dla fotografów, którzy są aktywni, bo taką pierwszą cechą, jaką musi się wykazać fotograf, jest proaktywność. Nie wystarczy stworzyć sobie stronę internetową czy profile na portalach społecznościowych, takich jak Instagram czy Facebook, i oczekiwać, że zaraz zaczną się tutaj dobijać do nas klienci. Ja tak naprawdę jak zaczynałem, to, to miałem takie, takie pojęcie o świecie, że wystarczy założyć stronę internetową i zaraz telefon zacznie, zacznie dzwonić. Nic takiego się nie stało i dopiero kiedy ja wyszedłem z inicjatywą, to pojawiły się pierwsze zlecenia. Oczywiście nie mam tutaj na, na myśli te, takiego czegoś, żeby rezygnować z portfolio. Nie. Jeżeli masz portfolio, to dobrze. To jest pierwszy krok, który pozwoli Ci zachęcić innych ludzi, którzy będą zainteresowani Twoimi usługami. Więc to jest jakby mus i nie będę teg-, tego teraz szczegółowo omawiał. Ważne jest to, żeby wyjść do ludzi i pokazać czasami właśnie próbkę swoich możliwości. I tu dochodzimy do takiego tematu, jakim są zdjęcia dla firm. Tak na dobrą sprawę w dobie Instagrama i Facebooka, w ogóle w świecie dzisiejszym, każda firma potrzebuje około trzystu sześćdziesięciu pięciu zdjęć rocznie, żeby zacząć istnieć czy, czy pozostać widocznym w sieci. I tak na dobrą sprawę to jest właśnie pole do aktywności dla fotografów. Bo obojętnie od branży, wszystkie firmy potrzebują mieć teraz dobrych zdjęć i potrzebują tych zdjęć masę. Już nie mówię tutaj o producentach odzieży czy właścicielach kawiarni, bo to jest jakby standard, normalne. Natomiast pomyśl sobie o, o takich branżach, które są może mniej widoczne w internecie. W tej, w tej chwili mam na myśli tutaj nawet branże budowlane, bo, bo tak na dobrą sprawę producenci jakichkolwiek podzespołów, jakichś cegieł czy czegokolwiek, wszyscy potrzebujemy zdjęć. I tak naprawdę, kiedy, kiedy złapiesz taki kontakt do, do osoby, która, która ma taką firmę, no to oczywiście możesz fotografować realizacje, które, które robi taka, taka firma. Pierwsze swoje pieniądze zarobiłem fotografując domy, które były budowane z takich wielkich płyt i wydawałoby się, że to może mało kreatywna praca, ale oczywiście pecunia non olet, jak zauważył cesarz Wespazjan, więc możesz robić tak naprawdę wszystkie, wszystkie możliwe zlecenia i e, im mniej taka popularna będzie ta branża, tym łatwiej będzie Ci się zahaczyć na właśnie takie pierwsze kontrakty, pierwsze umowy o, e, o fotografowanie czegoś za pieniądze. Więc y, oczywiście wszyscy, wszyscy rekomendują to, żeby zacząć od współpracy z, z kawiarniami i tak dalej, z jakimiś restauracjami. To też, ale moim zdaniem powinieneś poszukać takich branż mniej popularnych, bo tam jest mniejsze zagęszczenie fotografów, którzy próbują ze swoimi zdjęciami i w tym kierunku bym właśnie uderzył. Pomyślałbym na przykład o tym, żeby sprawdzić, jakie są biznesy w Twojej najbliższej okolicy i spróbował współpracować z, ty- z właścicielami tych właśnie biznesów. No ale oczywiście musisz jakąś próbkę na początku pokazać, żeby przekonać tych właścicieli biznesów, że jest, że jest warto inwestować w dobre zdjęcia i przede wszystkim w Twoje zdjęcia. W związku z tym y, dobrym pomysłem jest to, żeby sprawdzić oczywiście jakieś imprezy, które się odbywają w Twojej najbliższej okolicy, na które możesz się udać. I czasami, czasami są to imprezy takie jak event firmowy, czy też impreza sponsorowana przez jakąś firmę. I gdy zrobisz taki reportaż, który pokazuje dane wydarzenie, to oczywiście dajesz sobie powód do tego, żeby się odezwać do tej firmy i, i zaprezentować poziom swoich fotografii. No i też oczywiście jakoś możesz zaznaczyć w tym mailu, czy w jakikolwiek inny sposób będziesz przekazywał te zdjęcia, że jesteś zainteresowany dalszą współpracą. No i dalsza współpraca oczywiście w języku biznesowym mówi nam o tym, że fotograf jest zainteresowany oczywiście tą pracą odpłatną, więc, więc to już jest jakby jasne dla tych ludzi, którzy posiadają firmy. Z takich innych wydarzeń, które możesz sfotografować, to też pomyśl sobie o, o takich dniach otwartych. Czasami salony sukien ślubnych mają dni otwarte, restauracje oferujące na przykład jakieś nowe menu. Jak zaczniesz chodzić po takich eventach, w których wstęp jest oczywiście za darmo i zaczniesz robić te, te fotografie, to tak naprawdę złapiesz kontakty, złapiesz taką kolejną możliwość pokazywania swoich zdjęć i moim zdaniem to jest super sprawa, żeby się zahaczyć na, na taką stałą współpracę. Ja oczywiście też na początku chodziłem na takie, takie dni otwarte, jakieś na przykład były w cukierniach e, dzień tortów dla par młodych i to dawało mi tak naprawdę możliwość pokazania się parom młodym, a także oczywiście zahaczenia się współpracy z, z restauracją czy, czy z cukiernią, która otwierała drzwi dla zwiedzających, czy też dla próbujących swoich, swoich słodkości. Tak naprawdę takich możliwości jest wiele. Ale w szukaniu takiej dobrej niszy, bo rozumiem, że jeszcze możesz być na takim etapie, że jeszcze nie znasz swojej niszy, którą, w którą chciałbyś wejść, w której chciałbyś za-, zabłysnąć, jest to, żeby pomyśleć sobie o tym, jakie masz hobby. Jeżeli na przykład jesteś osobą, która pasjonuje się makijażem, no to oczywiście możesz uderzać na, na takie imprezy związane z tym, z, z tym rodzajem sztuki. No albo na przykład interesują Cię mm, supermodne fryzury, no to też możesz uderzać na targi fryzjerskie i w ten sposób też, też zarabiać pieniądze, fotografując dla zarówno producentów kosmetyków, jak i, jak i fryzjerów, którzy realizują jakieś swoje szalone pomysły w, we fryzjerstwie. Tak na dobrą sprawę te zdjęcia oczywiście są potrzebne firmom na Instagram i na wszystkie inne media społecznościowe, więc tak jak wspomniałem na początku, tych zdjęć potrzebują mnóstwo, więc na pewno będą otwarci na to, że ty chcesz robić zdjęcia i robisz, robisz takie zdjęcia, albo też jesteś pasjonatem danej dziedziny. To jest absolutnie moim zdaniem bardzo duży plus. W tej, w tej sytuacji, gdy chcesz robić też zdjęcia pod Instagram typowo, oczywiście najlepiej się kontaktować przez, przez profil instagramowy, bo tam od razu dotrzesz do osoby, która zajmuje się kurowaniem tej galerii danej firmy, więc, więc będziesz miał bezpośredni kontakt z tą osobą i ta osoba jest jak najbardziej władna do tego, żeby podjąć decyzję, albo chce współpracować z fotografem, albo ci powie, że na przykład nie potrzebujemy takiej, takiej, takiej tutaj opcji z pracą fotografa. Bo oczywiście najczęściej wśród takich porad internetowych pojawia się taka opcja, żeby się kontaktować przez e-mail, ale oczywiście przez e-mail nie trafimy do, bezpośrednio do tej osoby, która, która podejmuje decyzję lub też, lub też wie, że na przykład dana firma potrzebuje fotografa lub też nie, ale mail czy pisanie właśnie przez, przez e-mail zostawiam na takie branże, powiedzmy, nieinternetowe, tak, tak w cudzysłowie oczywiście ujmę, ale to są, to są te takie branże mniej modne, które polecałem Ci na początku, żeby się też spróbować wbić, bo, bo oczywiście mówimy tutaj o pierwszych pieniądzach, ale to się może później przekształcić w Twoją specjalizację, więc nie lekceważ żadnej branży, która potencjalnie może zapewnić Ci pracę e, przy fotografowaniu. Teraz powiem coś, co może nie będzie zbytnio e, takie popularne w tych czasach, ale e, powiem Ci, że warto y, czytać ogłoszenia w internecie, tak, bo ludzie szukają fotografa na przykład na ślub i na jakieś inne wydarzenia. Wtedy oczywiście nie mają jakiegoś super wysokiego budżetu, natomiast jest to też taka duża szansa, że akurat ty się załapiesz do tej pracy. Ja też oczywiście wcześniej podkreślałem to, że trzeba być takim proaktywnym i trzeba szukać. I moje pierwsze takie zlecenia dla ludzi w przypadku właśnie fotografii ślubnej znalazłem po prostu szukając, szukając ich na, na portalach z ogłoszeniami. Po kilku próbach jedna się udała i to już był jakby punkt startowy do, do, do dalszych zleceń. Kilka takich zleceń podłapałem, co wystarczyło zbudować portfolio w tej właśnie niszy i już kierować się do, do innych klientów, ale nie lekceważ ogłoszeń. Ogłoszenia są super. Zajmuje to trochę czasu, żeby, żeby znaleźć konkretne ogłoszenie i też, i też się odezwać do, do takiej osoby. I ostatnią, ostatnią taką radą na sam początek tego, jak zarabiać na fotografii, jest to, żebyś poszedł na zwiat i tak naprawdę to, to mogą być właśnie takie miejsca jak kawiarnie, hotele czy restauracje, w których możesz po prostu albo wejść tylko i z wizytą, robiąc kilka zdjęć, albo też stać się klientem najpierw tej kawiarni, czy też, czy też restauracji, sfotografować całą tą wizytę, powiedzmy danie, e, które zamówisz, e, całokształt tej restauracji z zewnątrz, wewnątrz, e, i, i tego typu jakieś różne detale. E, I potem się odezwać właśnie do, mm, do kogoś, kto jest władny e, w podejmowaniu decyzji, czy też właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, przez Instagram, czy też, czy też przez e-mail do właściciela e, tego biznesu, pokazać, że ty jesteś właśnie fotografem i, e, i lubisz fotografować takie, takie rzeczy jak detale w restauracjach czy, czy posiłki. E, I w ten sposób możesz y, dostać też pracę. Ja y, tutaj ze swojej strony jako fotograf ślubny chciałbym też, też powiedzieć, że warto też do, y, uderzyć do miejsc, w których organizują przyjęcia, właśnie wesela czy inne rauty, pokazując się ludziom, którzy, którzy zarządzają, czy też, czy też są właścicielami takiego biznesu, że ty robisz fajne zdjęcia. Oni mogą też się właśnie zwrócić do ciebie później z taką, z taką propozycją współpracy przy okazji ich, ich przyjęć. Ktoś organizuje na przykład przyjęcie weselne w danym miejscu i przychodzi nie tylko fotograf pary młodej, który fotografuje całość, ale przychodzi też taki fotograf, który jest związany ściśle z tym miejscem i fotografuje na przykład udekorowane stoły, czy też potrawy, które są serwowane. Takie mniej więcej robi, robi, robi krótką dokumentację, którą wykorzystuje to do, miejsce do, do promowania siebie w internecie, bo tak na dobrą sprawę właściciele, właściciele takich sal weselnych czy też restauracji zdali sobie sprawę, że nie wszyscy fotografowie ślubni e, przysyłają im zdjęcia i też jest też taki problem, że nawet gdyby wszyscy fotografowie przysyłali im zdjęcia, to potem te zdjęcia nie są stylistycznie takie same. W związku z tym robi się taka sałatka na Instagramie i trudno, trudno te zdjęcia zestawiać ze sobą, a jak jest jeden fotograf, który jest odpowiedzialny za to, żeby, żeby robić zdjęcia właśnie z takich przygotowanych sal, czy też przygotowanych stolików, przygotowanych talerzy i, i tego typu dekoracji, no to wtedy te zdjęcia jakoś tak się fajnie składają w jedną całość i teraz właściciele miejsc, które oferują właśnie możliwość zorganizowania przyjęcia, też już zaczynają być w pełni świadomi tego, że, że te zdjęcia muszą jakoś do siebie przystawać w tym feedzie instagramowym, więc taki fotograf do stałej współpracy to jest super sprawa. Mam nadzieję, że coś z tych porad wyciągniesz dla siebie. Zostaw komentarz, który z tych sposobów wydaje Ci się najfajniejszy, który sprawdziłeś już może, który uważasz za, za słuszny. Może masz jakieś swoje pomysły, to czekam na Twoje komentarze. Proszę dodaj też kciuk w górę i zasubskrybuj ten kanał, a wkrótce pojawią się kolejne filmy, które pozwolą Ci rozwinąć swój biznes jako fotograf. Dzięki za uwagę.